Posiedzę godzinę tu, co najmniej, i sam wrócę do domu.
Ależ mowy nie ma, ciapulku. Przejdę się po sklepach i spotkamy się za godzinę. <laughs> Przyjemnej narady. <laughs>
Zadręcza mnie nieuzasadnionymi podejrzeniami. To podkopuje mi autorytet u personelu, a pozbyć się jej w tej sytuacji nie mogę. Na grzybach byłeś?
Tak, ale w Bangkoku.
Duże.
Duże, bo świeże. Wyschną, będą malutkie. Wiesz, mnie tutaj nic nie trzyma na uwięzi.
Żony nie masz.
A po co? Ja już byłem 3 razy żonaty i potąd mam. Kochanka zresztą też się nie kalkuluje, bo ona tylko myśli, jak zalegalizować związek, także trzeba bardzo uważać.
To jak sobie radzisz?
Widzisz, w naszych czasach jedyną drogą do sukcesu jest wąska specjalizacja na każdym polu.
Chodzisz na kurtyzany?
I wbrew pozorom wypada to o wiele taniej. Bez awantur, bez konsekwencji, bez trucia głowy, a wręcz przeciwnie, same uśmiechy. <laughs> Fachowość. No i uroda do wyboru, do koloru. Jeden na przykład lubi, żeby go bacikiem.
Bacikiem?
Tak, a nie słyszałeś? To podobno bardzo przyjemne. Tak. Z tym, że jak żona ci przyłoży bacikiem, to nie masz przyjemności. <laughs> Raczej sam ból. Inny znowu lubi, żeby po kawaleryjsku.
To znaczy jak?
Widzisz, o to chodzi, żeby panienka była w uniformie. Ala majoretka. No i oczywiście trochę musztry. W lewo zwrot, w prawo zwrot, naprzód marsz, w tył zwrot, naprzód marsz, tam na ramię broń, prezentur broń i tak dalej. No i co najważniejsze, padnij, powstań, padnij, powstań. <laughs> Tylko że u nas dzisiaj o te specjalistki jest coraz trudniej. Proszę cię, lenistwo nas gubi. Ja w ogóle nie wiem, jak to się wszystko kupy trzyma. No ale jakoś leci.
A jak ci wytoczy sprawę o alimenty?
Bywały takie próby. Tylko widzisz, ja często wyjeżdżam w delegację za granicę i czasami na bardzo długo. Także mam alibi na każdy inkryminowany termin.
No ale jak ci od razu obrobi?
Kto, internacjonalistka? <laughs> Oszalałeś? Interkontynentalistka nigdy w życiu. To raczej żona przejrzy ci portfel, jak się zdrzemniesz. Zawodowa nigdy. A poza tym, jak doniesiesz na milicję, to zrobią im taki kipisz, takie trzęsienie ziemi, że przez miesiąc nie mogą dojść do siebie. To już nie te czasy. Pod tym względem mamy Europę.
A nie powie, że to jest tanio.
No, tanio może nie jest, ale wbrew pozorom taniej niż żona. Mówisz do żony najdroższa? Mówisz. I to nie raz. No i masz najlepszy dowód. I ona jest najdroższa. Bo to wycieczki za granicę, bo to prezenty, to oczywiście żarcie, a takie... Zostaw to jajo. I co masz za to? Awantury, niesnaski, niezadowolenia, wiecznie i O co chodzi?
Panie prezesie, przynieśli te kwiaty pod pomnik wysiłku sportowca.
To dobrze, niech pani je położy.
Tu po klubie chodzą tabuny dziewczyn młodych, zdrowych, chętnych. Łatwo ci mówić. A to wszystko masz za gratis.
<laughs> Kontakt z zawodniczką to do małżeństwa pierwszy krok.
Jeden, jedyny krok, nic więcej.
Tak, żebyś wiedział, żebyś wiedział. Albo pożegnanie z klubem. A poza tym morze zawiści, intryg, nie.
A tak na przykład, ile taka przyjemność średnio kosztuje?
No teraz aktualnie $50.
O rany.
No <laughs> to wcale nie jest tak dużo. To jest jedna dieta i pół hotelu, a jeżeli tutaj, na miejscu wyślą cię w delegację, dostajesz 200 zł. To sobie przelicz.
Dobra, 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 dobra. Cholera jasna. No i menda jedna. Ale przedtem musiałbym się jej pozbyć. No.
Zjedziesz windą do piwnicy. Tam są nasze garaże. I zapytasz o pana Wojtka.
Tak.
To jest mój kierowca. I on cię już zawiezie, gdzie trzeba.
Oj.
A twoja żona, jak trochę poczeka, to się nauczy zaufania.
To oczywiście.
Kwiatki dla Flory.
Dziękuję, dziękuję.
Tylko odeślij mi kierowcę zaraz.
No od razu, dziękuję, dziękuję.
Stało się coś? Zatrzymać się?
Nie, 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 jechać, jechać. Długopis mi ukradł.
Trzyma go pan w ręku.
Tak, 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 właśnie znalazłem. Śpieszy mi się. Cześnika 1.
Dobrze.